Witam Państwa bardzo serdecznie. Plantacja cebuli zimującej. Proszę Państwa, jesteśmy na polu, na którym uprawiana jest cebula już trzeci rok z rzędu. Proszę zobaczyć, jak wyglądają rośliny. E, proszę Państwa, wydaje się, że wschody są bardzo dobre. Troszeczkę powiększymy obraz. E, natomiast na co zwrócił uwagę producent? E, rośliny są jaśniejsze, ale mamy ciepło, proszę Państwa. Może wystąpić stymfylium. To jest dosyć, dosyć wczesna faza, ale mamy już flagę i to stymfylium rzeczywiście może być. Jest troszeczkę chwastów jednoliściennych, ale to nie jest jakiś duży problem. Na stymfylium, signum, siarczan magnezu, protektor. Proszę Państwa, ponieważ jest ciepło, może tutaj zacząć dokuczać również wciornastek, więc jakieś pyretroidy na tego wciornastka również bym zastosował, tak? Jak będzie wychodził pierwszy liść, to już wtedy signum, ale to zobaczymy za chwileczkę. Tutaj też na tym polu poszła niewielka dawka azotu, bo gdzieś w granicach jakichś pięćdziesięciu, może sześćdziesięciu kilogramów na hektar, a jest sucho, więc zaleciłbym jakieś sto do stu pięćdziesięciu kilogramów saletry wapniowej, żeby wysypać. Jeżeli chodzi o chwasty, na razie bym się wstrzymał, nie robiłbym żadnego zabiegu. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało za chwileczkę. Zapraszam do oglądania następnych filmów z tej plantacji, jak i z innych plantacji warzyw gruntowych.